Witamy panowie, godzina jedenasta z groszami. Spędziłem jasnego. Coś tam świrują. Pogoda jest bardzo piękna, ale jest panowie mróz. Staw zamarznięty. Pojniki nie są zamarznięte, bo są podgrzewacze. Nie ma weszwanca końciatego. Poszedł do Bolka i żałobnik. Dobre gołębie. Zaraz pokażę młodziaki. Bolek dzwoni. Dopiero się podnoszą. Słabo je widać. Sam jaśniak i pa parę kolorów. Dobry towar to i chodzi. I zdrowy. Najważniejsze zdrowie. Maszerują dobrze. Na przybliżeniu na maksa. Gołębie na jajkach. Powinny się niedługo kluć młode, ale jeszcze lepiej niech się nie klują. A już ten zaklepo, te będą schodzić. Tak to jest. Przemek dzwoni, odwrócimy. Nie widzę ich w słońcu. Część już oczywiście usiadła.
Dobra, nie ma co tam nagrywać, panowie. Niech siadają. Pokażemy, jakie duże są młodziaki. A chciałem wszystkich serdecznie pozdrowić. Dziękuję za pomoc dla niektórych, którzy są z nami od początku naszych filmów. Takie już młodziaki, panowie. Zobaczcie, jakie duże. Czepelki już złożyły jajka. W końcu je sparzyłem. I tu weterany. Jest. Jest grubasów trochę. Jest na razie wszystko w porządku. W żołądku. Widzieliście, panowie, ten miał dwa piórka i młode są równiuteńkie. Żadnego piórka. Tak to jest, jak gołąb jest równiutki, to jest piórko. Gołąb nierówniutki, nie ma piórka. Tam cztery aż siedzą. Murzynów jest sporo. Były pod zaciągiem. Tu jeszcze jakieś dwa. Takie duże już są. Ale mocno najedzone. Gołębie. Pokażemy Budapeszty. Też dużo już mi nie zostało, panowie. Dużo gołębi. Dużo gołębi sprzedałem. Zmniejszyłem stado. Zostawiłem sobie tyle Budapesztów. Tutaj dałem tableteczkę. Doszła do siebie. Zgasimy światło. Tu też jest sporo jajek. Tu jest ponad sześćdziesiąt gołąbków. Ale sam Budapeszt. Sam Budapeszt i trzy Rumuny i para Czaposzy i para Berlinów. I cztery dereszki. Tu Berliny się sparzyły w końcu. Samczyk bardzo ładny.
Gołębie chyba usiadły, bo zaczęły wskakiwać. Tak, siadły. Wchodzą gołębie. Gołębie na jajka. Boją się jeszcze jastrzębia. Nie widać go. Odpukać. Boją się. Murzynki sobie gruchają. Coś przestały się gołębie ogólnie nieść, bo jest trochę zimno. Jak siądą, albo już siadły. Siadły już. No szybko wchodzą. O, jakiś się zaplątał. Jakiś się... Dobra, dam pauzę, go odplątam. Odplątałem go, ale się parę sztuk zerwało. Panowie, tutaj Przemko nałapał. Jest około dziesięć, dwanaście. O, jasny tu wskoczył. Jasny wskoczył. dziesięć sztuk. Tu mam parę, to są nie moje gołębie, to są Bolka. Są łyski, cztery, yy, tiplery, trzy, trzy, yy, jak to się nazywa? Trzy sztuki na białych ogonach, na czarnych ogonach to są driery trzy i dwa winery. Po dziesięć złotych, to są łapane gołębie Przemka. jedenaście sztuk gołąbków. Przemek może wysłać. Tu już mam gołębniki wszędzie puste. Zobaczcie. Nie ma nic. Tu tylko mam to ich gołębie są. Gołębniki zmniejszam. Zostaje tylko jeden gołębnik. I tam końciatę mam tylko. O, o. O, zerwały się. Jest jaszcząb. Jak se przyleciał? Widzieliście? O wilku mowa nie było. I tu jaszcząb. Już przyszedł. Łajza. Będą dawać teraz. Kogut krzyczy. Kury przywieziemy na dniach. W tym tygodniu, pod koniec tygodnia przywieziemy od Bolka. O, to już bzyka. Ciepło się robi. Ale co z tego, jak staw zamarza. Panowie, jeszcze raz serdecznie dziękuję za pomoc. Kto tam pomógł. Co tam wam jeszcze powiedzieć? Na dniach pojadę pocztowe, nagram. Co tam u nich? Pewnie młodych jest sporo, zobaczycie. Gołębie poszły. Tak, poszły tu wysoko.
Poszły bardzo wysoko, ale ich już nie znajdę. Pokażemy tam pauzę. Jesteśmy tutaj teraz. Doszliśmy. Z Olą chwilę pogadam, gołębie w dachu już jadą. Dobrze, niech siadają. Znowu będzie o wilku mowa. Co tu pokazać wam? Moje wypuszczę. Boją się wychodzić na woliernię. <coughs> Są głupie gołębie. Ale jest ich trochę. Dobra panowie, pozdrawiamy. Tak to wygląda. Tutaj już nic nie mam, żadnego gołębia. Gołębie muszą. Tutaj nie wychodzą. Ktoś dzwoni z Wrocławia. Odrzucimy. Dobra. Postawię im wannę, może ich zwabię. Niech sobie wychodzą, się opalają. Dobra, pozdrawiamy panowie jeszcze raz serdecznie. Wszystkim życzę zdrówka. Trzymam kciuki za Ukrainę. No i to mam jeszcze powiedzieć. Filmy nagrywamy i nagrywaliśmy i będziemy nagrywać. Do zobaczenia i wszystkim dziękuję za pomoc. Pocztowe niedługo będą. Pozdrawiamy.